Cześć wszystkim! To kanał Boys and Toys!
Zostaw lajka i zaczynamy! Kliknij, żeby zmienić czas. Dalej. Ktoś się już pojawił?
O!
O!
Drzwi się otworzyły.
Meduza, Meduza. Kto to jest? Nie znam tego imienia.
Tak. A co to jest?
Nie ma mowy, żebym zgadnął. Ktoś to pewnie już kiedyś narysował. Co to może być? Może to po prostu zwykły rysunek. Przejdźmy dalej.
Ciemność.
Trzecia rano.
Tak.
Zaczęło się. Okej.
Tak.
Jakież to piękności. Przedszkole.
O, tak.
Co to jest?
O.
Tu jakaś niebieska karta. Może od razu uda nam się otworzyć tą część. Spoko.
Tak. O, dron. A co to jest?
Tych się chyba jeszcze nie da otworzyć.
A gdzie są baterie? W koszu?
Tu nie. A naciśnij Shift.
O, tak, to tutaj. Pomarańczowe.
Mhm.
O, tutaj shift.
Bateryjka.
Numer jeden i dwa.
Numer dwa jest, okej.
Tutaj.
Pilot chyba działa, bo dron już lata, już na ciebie czeka. Tak.
Tak, tutaj, tutaj. Tutaj.
Teraz naciskamy przycisk.
Tak, tutaj, tutaj.
No dawaj, dronie, come on.
Czerwone.
Teraz przyspieszenie i uderzamy tutaj. Jest!
Tak.
Znowu dotknięte.
I teraz...
Teraz tu, tak? A, tam otwierasz, tu otwierasz.
To tyle, co?
Nagle jakoś tak.
O, ptak piła.
Ptak patrzy na ciebie.
Wydaje się straszna, ale zobacz na jej twarz, jest całkiem miła.
Tak, miła, słodka, różowiutka. Wygląda, jakby nie była straszna.
Strach tam wejść, jakby miała być tuż za rogiem.
To będzie... gdzieś tam pewnie.
A to ona.
O!
<laughs> Czemu jest taka śmieszna?
Fajny ten plac zabaw.
Tak, pierwsze jajko.
Musimy zdobyć parę jaj, żeby nakarmić tego ptaka. No dobra, dawaj dalej, dalej.
Poczekaj, żeby otworzyć, musisz nacisnąć ten przycisk?
Nie wiem. Takiego pytania jeszcze mi nie zadałeś.
Tam jest jajko, tutaj. Tak. Tutaj.
Dobra, tu też powinno być na sto procent.
Udało ci się to złapać? Co to w ogóle jest? O co tutaj chodzi? Przebiegasz w bok nagle jak w Fortnite'cie. Nie no, tutaj wszystko trzeba robić powoli i dokładnie. To przedszkole. Tu musi być schludnie.
O, tutaj jest. A mój dron jest tam.
A, możesz nacisnąć przycisk i on wtedy poleci w prawo. Wzywasz go do lokalizacji. Tutaj, a potem gdzie ma lecieć.
O, co się teraz dzieje? Tutaj. Znowu wyleciał w powietrze.
Oczywiście, bo trzeba to robić z bliskiej odległości.
Idź, idź, idź.
Włącz wentylator i wyłącz szybko.
Tak. Ostatni?
Wszystkie?
Nie, jeszcze nie.
Pewnie w pobliżu będzie więcej. Ptak strocin jest spoko. Wiemy, że jesteś twardzielem, dawaj.
Boję się do niej podejść.
Ona siedzi, jakby była zamrożona. Siedzi i w ogóle się nie rusza.
A czemu ma czerwone oczy? A, nie, różowe. Daj mi mapę. Dziękuję.
O, teraz pewnie stopniowo będzie wypychać to językiem.
<laughs> Ale ona nie ma języka z tego, co rozumiem.
O! Dobrze, że nam to podała ustami, bo inaczej pewnie niezbyt chętnie byśmy to podnosili. Wiesz, jak jest. No, o. Żółty zadziałał, tam jest dron i teraz prawy przycisk myszy. O, widzisz, nagle wszystko się magicznie pojawiło.
Teleportuję się.
No to dawaj.
Otwieraj.
Nie? A może musimy obejść z boku? Nie, albo teraz jakieś przyspieszenie czy coś. Rozbieg.
Bam!
Dron sportowy.
O!
Wybuch, na pewno go rozwalił.
Zabierzmy stół i zabawmy się.
Nie no, wróć, może tam będzie jeszcze jakaś karta albo coś trzeba zrobić.
Tak?
Zabrać coś? Tak, żeby się to dało dotknąć. A, tutaj.
Młotek!
Dobrze, mamy młotek.
Zróbmy to sami, tak.
Ziu, ziu.
Wow, odlatuję, stop!
Nawet stół poleciał.
Dobra, kontynuujmy. Przynajmniej niebieski. No dalej, przewracaj się.
A da się to ustawić tak, żeby opila cię nie atakowała?
Nie, nie możesz, ona zawsze będzie atakować.
Bezczelna.
O, widzisz? Ale szczęście. Co? Spinner.
Czasem gwałtownie odlatuje.
Zobacz, gdy podchodzisz, to on po prostu odlatuje.
On cię odpycha?
Co? Wleciałem na kłodę, widziałeś?
Ale tu nie przelecisz nad kłodą, musimy się lekko odsunąć.
Na bok, na bok.
Przestań, jak się tak kręci.
Co?
Co? Znowu wracamy do tego punktu, no to jest niesprawiedliwe. Powinieneś go był położyć zaraz obok opili i uderzyć w stół, żeby w nią prosto tam w nią poleciał, a nie tak.
Tak, Opilo.
Jeszcze się nie rusza, dobra. Albo już? Składane siedzenia.
Wygląda na to, że nadal trzeba nacisnąć ten przycisk.
O, zobacz, już zaczyna swój ruch.
A Opila tu jest.
Ślady ptaka okropne.
Krwawe.
Teraz trochę wolniej, ale zwykle po prostu szybko się opada i wznosi. Mimo to, że ona praktycznie nie potrafi latać, to bardzo szybko biega wzdłuż muru. Biega nawet po ścianach. Niby tam leży jakaś notatka, ale to jest straszne, nie patrz tam. Nie, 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 chodź tu, nie patrz. Czego potrzebujesz? Kolorów.
A, racja.
Dokładnie, banban czerwony.
A, oj, myliłem się.
Może być różowy.
Różowy, biały. Ten?
Tak, będzie pięknie, banbalina biała.
Banbalina jest biała.
Różowa byłaby lepsza, nie?
Tutaj różowy.
Z różowym byłoby ładniej.
Tak.
Dobra, chodzi normalnie.
Różowy z czerwonymi oczami.
Jamba Josh.
No, dokładnie. Tutaj jest naprawdę łatwo.
Opila.
Tu jest niebieski. Ja znam wszystkich. I pomarańczowy. To nie jest pomarańczowy.
No i pięknie, dalej pomarańczowy i nagle zadziałało. Och.
Szybciej, szybciej.
I... Gdzie ten potwór? Już tu jest.
Ptaszku, cześć!
Musisz uchwycić moment, w którym ona nagle wstaje i biegnie w twoim kierunku.
Ptaszku, cześć!
Ona może to ugryźć? Nie, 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 nic od ciebie nie chcemy.
Ptaszku, idź już!
Nie włącza się.
Ptaszku, wynoś się stąd! A dokąd ty idziesz?
Opila, ale ptak nagle zjadł.
Zjadł? Zjadł czy nie?
On na początku uciekł, potem ugryzł, a potem zaatakował. O, jesteś dużo za blisko. Ostrożnie, gdzie ona jest? Z tyłu pewnie, obejrzyj się.
Nie!
Prawie upadłeś. Obejrzyj się, zobacz, gdzie jest z tyłu.
Nie! Stój!
Nic nie zrobimy.
Stop!
<laughs> O rany. Oto było.
Trzeba naciskać na przycisk. Czemu nie naciskałem?
Tak, na ścianie.
I.
Oj, oj, oj.
Czy L?
Nie wiem, na pewno któryś z tych.
No dobra, trzeba naciskać. L.
Dawaj, próbujemy.
A, no jasne, trzeba klikać.
No to naciskaj na ścianę i biegnij.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Opilka! Chodź tu, póki jest dron.
Straszny ptak, mimo że wygląda miło, to jest to okropny.
Ona jest taka miła, zobacz. Taka piękna. Jasne, że wygląda strasznie.
Jest piękna, wszystkie dzieci byłyby zadowolone, jakby widziały ją w swoim mieście. Ty byś poszedł do zoo?
Chciałbym to zobaczyć.
Mówiłem ci, wszystkie dzieci by poszły, gdyby tylko ich nie atakowała.
Szybciej, szybciej, szybciej.
O rany, rany, trochę za wolno zwolniłem.
Szybciej, szybciej.
No, dawaj, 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 musimy się pośpieszyć. O rany, szybko skacz, skacz. Naciśnij. Odwróć się, zobacz.
Spadła!
Jest! Super, zanim znowu się pojawi, to musimy biec dalej.
A ja zabrałem pomarańczową kartę.
Nie wiem.
Tak.
Ostatnio to zrobiłeś i została. Dobra robota, to ten pokój. Dokładnie o to chodziło.
A co robią kody Q R?
Nie wiem, to tylko wycieczka do Madrytu albo coś.
O, tak, to karta, a potem...
Dron tu przyleciał, dawaj szybko.
Naciskam.
A, nie, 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 coś jeszcze trzeba nacisnąć.
Co?
No odwróć się, może tam jest dźwignia.
O.
O, pomarańczowy. No dobra.
Ej, chcę tam pójść.
O, no i zaczyna się ruch.
Chcę tam pójść.
Ale dron zostaje na tej samej wysokości, prawda? Podłoga pod nim się zapadła, ale on nadal wisi w powietrzu.
Dron.
Ekstra.
No dalej, idź.
Dobra.
O, moje ulubione krzesła. Nie pójdę bez krzesła.
O, no to lecimy.
Ej, a krzesło gdzie?
Krzesło tam? Nie ma żadnego? Oj, oj. Nie, no to już chyba ktoś zrobił celowo.
O!
Samo tam nie weszło. To możliwe. O, była zmiana.
Co? Jak tak można bez krzesła?
Dokładnie, bez tego to żaden z tych mechanizmów nie zadziała. Dobra, przycisk, tak, tak i lecimy.
To koniec, jesteś tam.
Dobra, zamykamy, zamykamy, zamykamy.
No dalej, pospiesz się. To wszystko?
A tu co jest? Opa.
Tak.
<laughs>
Kto tam?
Kto taki bezczelny?
Tu, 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 tu.
Już wiemy, co się z tobą stanie, koleś. Nie wciskaj tu swoich wielkich, wstrętnych łap.
Chcę podejść bliżej. No dalej, bliżej.
A, ha, ha, ha.
O, super.
On nas nie zje.
I spadł.
O to w tym chodzi. Ech, no co, przyjaciele, to jest naprawdę świetna gra.
Dawid skończył już pierwszą część, tą, która była łatwiejsza. Dlatego już czas, żebyście zostawili suba i żebyśmy zagrali w drugą część Garten of Banban.
W trzecią, w czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, jedenastą.
Tak, trzecią też. Nie wiadomo, czy aż tyle części wydadzą, ale na pewno dziękujemy za lajki, tak czy inaczej. Pa, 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 pa!